Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się na plantacji czarnej porzeczki w miejscowości Okalina-Wieś, gmina Opatów, powiat opatowski. Plantacja nasze, to jest plantacja mojego syna Marcina i moja, także w sumie mamy 21 hektarów. W tej chwili już tu mamy te wszystkie hektary owocujące. Wiek plantacji od 3 do 8 lat. Kondycja na razie jest fajna. No, ten rok jest wyjątkowy i zarazem bardzo ciężki. To, co Państwo zobaczycie, te zdjęcia tych owoców, które są na krzakach, to nie był przypadek. To zostały włożone duże pieniądze w technologię, żeby to, co było lekko uszkodzone, żeby zostało na krzaku, bo nie mamy pełnego obłożenia po prostu na gronach, to jest przestrzelone, mocno przestrzelone. Ze strony wschodniej jest bardziej, z zachodniej mniej, bo ten front tego mrozu, bo to nie był przymrozek, on sobie chodził po prostu po plantacji jak na spacerze w mieście, niestety, ale udało nam się i proszę Państwa, ja chciałbym powiedzieć, że jaki plon będzie, to nie wiemy, bo to kombajny wyszacują. Oszacowane jest, że mamy 50%, to co my widzimy, mamy 50% pełnego plonu, czyli praktycznie rzecz biorąc, a kombajn powie nam resztę. Chciałbym też powiedzieć, że po prostu to, co goście, którzy przybyli na to spotkanie, byli po prostu mile zaskoczeni taką obsadą, ale też chciałbym powiedzieć, żeby zakłady co nie myślały, że tak jest w całej Polsce, bo w całej Polsce jest naprawdę tragicznie. Po prostu żal jest tych producentów, że oni po prostu muszą utrzymywać te plantacje, a praktycznie plon jest tonę z hektara. Jeszcze kto ma swoje kombajny, to jeszcze po prostu koszty się mu zwrócą, ale jak nie ma swojego kombajnu, to już jest dokładka, a utrzymanie żywotności plantacji w tej chwili nie jest tanie. Mamy dwie odmiany. Praktycznie my bazujemy na dwóch odmianach, którą decyzję podjęliśmy w 2016 roku, gdzie była pierwsza zakładana plantacja 3-hektarowa. Potem doszedł Benkanon, ale to w mniejszej ilości, a praktycznie bazujemy na Rubenie. To jest sztandar, bo to 80% obsadzenia to jest Ruben. Nie wiem, dla mnie ta odmiana tutaj na te warunki, które my mamy, na ten, można powiedzieć, nawet mikroklimat, ona naprawdę spełnia nasze oczekiwania. Może kiedyś w przyszłości to już bardziej syn będziemy coś próbować wprowadzić nowego. Myślimy o Polbenie. To jest też polska odmiana, która już pomalutku wchodzi. Wiadomo, żeby ocenić ją właściwie, to musi cały cykl produkcyjny przejść, czyli 10 lat, żebyśmy mieli pełną wiedzę o tej odmianie, jak się zachowuje w skrajnych warunkach. Ona jest troszkę wcześniejsza od Rumena.
Po prostu wtedy byłby ten zbiór bardziej rozłożony. Także no na ten moment to te dwie odmiany, a życie pokaże co dalej.